Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Znowu informacyjnym, to ja wiem, dużo tych informacyjnych, no ale chyba należy się wyjaśnienie, dlaczego ostatnio są te same filmy, żadnych nowości. Cóż by wiele rzec, są to filmy, które nagrywałam 2 tygodnie temu, wszystkie na zapas, więc od około półtorej tygodnia nie gadałam do telefonu, do ekranu, <laughs> nic jakby nie mówiłam, poza przed chwilą 15 minut gadałam, a dopiero po 15 minutach zauważyłam, że nagrywanie jest wyłączone, więc brawo ja i nie mam siły tego nagrać, więc będzie krótko i na temat. Kilka powodów, dlaczego nie nagrywam. Zacznę od tych najbardziej, dobra, od czegoś, co spowodowało wszystko, czyli tydzień temu, 28 września, jak dobrze pamiętam, miałam wyrwane dwie ósemki, w zasadzie jedną usuwaną chirurgicznie, a druga była wyrwana, ponieważ no, były do tego warunki. Nie muszę mówić, że przez pierwsze 3 tygodnie prawie buzi nie otworzyłam. W tej chwili, po tygodniu, mam coś takiego, że po 5 minutach gadania zaczyna mnie to strasznie boleć i nie powinnam się przemęczać. Więc to jest taki główny powód, dlaczego ostatnio nie nagrywam. Po prostu nie mam jak, pracuję głosem, a mój głos, <laughs> moja zdolność otwierania buzi w ostatnim tygodniu jest ograniczona, że tak powiem, przez te bolące zęby i szwy, no bo niestety ząbek był za duży i zbyt mocno siedział, a jakby jestem zwolennikiem, wolę usunąć te zęby teraz, póki jestem młoda i to wszystko znoszę, niż za 10 lat, kiedy po pierwsze ceny mogą wzrosnąć, a na pewno wzrosną i to znacząco. Teraz wyrwanie zęba prywatnie kosztuje 400 zł, ja przynajmniej tyle płaciłam, a za te 10 lat może kosztować 800 zł, tak? Bądźmy racjonalistami. 3 lata temu wizyta u laryngologa kosztowała 120 zł, w tej chwili kosztuje chyba 300, a to są tylko 3-4 lata. Więc no, różnica całkiem spora, bym powiedziała, jak na tak krótki okres czasu. I właśnie mnie zaczyna boleć szczęka. Trochę ją przesiliłam, ale to never mind. To jest główny powód. Drugim powodem jest to, że zaczęłam studia, więc wiecie, takie trochę nowe emocje, początki. Szczerze nie stresuję się wcale. Już wiem, że wykłady będą moimi ulubieńcami, a ćwiczenia niestety nie. Laboratoria, ćwiczenia nie. Kolejną kwestią jest to, że mając tak dużo wolnego, znowu wróciłam do czytania książek i też jakby siostra, kupując mi na urodziny 2 romanse, sprawiła, że wkręciłam się znowu w ten świat i no co mogliście zobaczyć po ostatnich book haulach, dużo tych nowości romansowych się pojawiło i szczerze jakby bardzo, bardzo lubię spędzać z nimi czas. Jest to przyjemna forma, a nie czuję tortur i tego, że z tyłu głowy, o nie, muszę to zablurować, bo YouTube mi film zawiesi. Więc też ten mam na pieńku z YouTube'em, więc To dodatkowo demotywuje przy nagrywaniu filmów i co dla Was zajmuje 40 minut odcinek. Co to ja ona sobie tylko pogadała do kamery? No nie do końca, bo muszę spędzić teraz zamiast 2 minut na montażu, bo szczerze nigdy nie bawiłam się w montaż jakoś bardzo. Ucinałam to, co trzeba, łączyłam to, co trzeba i na tym się kończyła cała moja ingerencja. Oczywiście tam bawiłam się, ale już miałam stałe opcje obrazu i dźwięku. No więc to nie było żadnych tutaj trudności. A teraz dochodzi mi blurowanie, czyli tak naprawdę muszę sprawdzać większość tekstu. Ja sobie zapisuję minutowe czasy, ale w sensie minutowe odnośniki, a to jest mniej więcej. I muszę chodzić po tym filmie i szukać słów i je blurować. Na razie powoli się wprawiam. Też mój program do montażu umożliwił mi lepsze blurowanie niż YouTube, więc YouTube coś tutaj chyba trzeba poprawić, nie? <laughs> Nie tylko żądać od użytkowników, aby byli idealni. Nie, no to jest oczywiście żarcik, proszę się na mnie nie obrażać. Ja tutaj tylko tak sobie żartuję, bo już po prostu ból zęba, właściwie brak tego zęba zaczyna mi doskwierać dość mocno. Wiem, nie ma Lovesicka, wiem, nie ma Klubu Romantyki. Na Klub Romantyki czekam na aktualizację. Lovesicka nie mam żadnego wytłumaczenia poza tym, że awaj. <laughs> Poza tym właśnie, że mam tego ząbka nie ma i dalej mnie boli po tygodniu. Za około tydzień, półtorej mam ściąganie szwów. Mam nadzieję, że nie będzie nic poważnego. Pocieszę Was tylko tyle, że za jakiś czas będę miała usuwany drugi ząbek, ósemkę, który jest bardzo problematyczny i niestety do tego będzie potrzebny specjalny sprzęt, bo w przeciwnym wypadku mogę stracić czucie w dolnej części szczęki i nawet mogę mieć jakby stracić czucie w połowie wargi, będzie opadająca, ponieważ jest to... Ta ósemka styka się z nerwem, który jest odpowiedzialny tam za to czucie w tym, więc no. Co tam wszystko nerwy robią, nie znam się, nie jestem na biologii, ale mam nadzieję, że rozumiecie powagę sytuacji. Więc no, wtedy filmów nie będzie jeszcze dłużej. <laughs> I nie sądzę, że nagram coś na zapas, ponieważ patrząc na ilość czasu i to, że mój brat ostatnio jakby za bardzo przyzwyczaił się do tego, że wracam wcześniej do domu i mam dla niego trochę czasu, to ciągle wpada i nie jestem w stanie, wpada do mojego pokoju, nie jestem w stanie nagrywać spokojnie. Tak jak przed chwilą próbowałam zacząć nagrywać, to po dosłownie chyba 20 sekundach, co wyszłam na górę i zaczęłam nagrywać, wbiegł do mojego pokoju. No i cóż, nic z tym nie zrobicie, więc jakby to, że mam własny pokój, nie oznacza, że mam <laughs> warunki do nagrywania. Ale to tak wszystko śmiechem i żartem tutaj mówiąc. Najbardziej doskwiera mi ten ząbek i chciałam nagrać jeszcze coś z Lovesicka, ale już po prostu tak strasznie mnie boli to dziąsło. Au, boję się, że dzisiaj nie zasnę. Naprawdę ten ból jest czasami taki mocny, ale skończyłam brać leki przeciwbólowe przepisane przez lekarza, więc nie mogę brać ponad to, znaczy mogę, tylko że to już będzie się odbijało trochę negatywniej na moim organizmie.
Wiadomo, że na początku nie zaszkodzi wziąć przeciwbólowych, kiedy ten ból jest straszny. I też wybaczcie to, jak mówię, ale przez to, że mnie boli, zaczynam coraz mniej otwierać buzię. Więc to jest kolejny problem. Ja przez 5 minut mogę maksymalnie mówić tak swobodnie, a potem <laughs> zaczyna mi się to jakby buźka sama zamykać. No bo wiecie, mam nadzieję, że nigdy nie doświadczyliście bólu zębów, bo to są straszne bóle, prowadzą do najgorszych rzeczy, typu gorączka, przeziębienie. Ja właśnie na ósemki zwróciłam uwagę po tym, że co miesiąc czułam się, jakbym była taka przeziębiona przez 2 dni i następnie po tym przez 2-3 dni bolał mnie ząb, ale to tak strasznie, że od tego zaczynała mnie boleć głowa, miałam problemy ze snem, więc też warto o tym jakby wiedzieć, zwrócić na to uwagę, więc jeżeli tylko macie ósemki, jeżeli tylko macie możliwość, usuwajcie je prywatnie, <laughs> nie usuwajcie ich na kasę. Owszem, płacimy wszyscy podatki, tylko że lekarze na kasę są niemili. To jest takie moje odczucie. Wolę mieć prywatnie, wtedy wszyscy są mili, a jak jest jakiś problem, to cię przyjmą bez żadnej łaski i udzielą ci pomocy, a nie tak jak publicznie, nie? Przynajmniej ja mam takie doświadczenie, że to już nie jego problem, zrobił co miał zrobić. No. Coś jeszcze mogę powiedzieć? Dobra, wykład na temat zębów dałam, powody dałam. <laughs> Nie wiem, tak sobie próbuję w głowie. Ojej. <coughs> Przypomnieć i ałaj. Nawet kaszleć nie mogę przez tego głupiego ząbka. No ale cóż, im wcześniej je wyrwę, tym będę miała lepiej. Więc mam nadzieję, że tam u Was wszystko w porządku. Trzymajcie się zdrowo, bo teraz przychodzi ten najgorszy sezon, wrzesień za nami. Jeszcze październik, listopad musimy wytrzymać. W grudniu miejmy nadzieję, że spadnie pierwszy śnieg, więc też trzeba się trzymać. Oczywiście mówimy tutaj o zdrówku. I co? Kurczę, jak ten czas zapiernicza. Jeszcze 2 miesiące i mamy święta. Dobra, widzę, że poruszałam wszystkie możliwe tematy w tym odcinku. Dozwolone oczywiście, bezpieczne. A mnie coraz bardziej <laughs> zaczyna boleć dziąsło. A nie obiecuję, że pojawią się filmy jakoś bardzo szybko. Mogę jedynie spróbować Wam obiecać, że nie w tym tygodniu, bo już nie dam rady, ale w przyszłym będzie się pojawiał jeden film z Lastika. Na to mogę pójść, bo myślę, że znajdę codziennie 5-10 minut, żeby nagrać odcinek. Ale to... Słyszycie to? Takie coś dzieje się u mnie non-stop. To jest straszne. Pół godziny temu jechała karetka. Okej, teraz coś głośniejszego. W sensie 3 powozy jadą. C. Tak to jest, jak się żyje przy głównej ulicy. Dobra, never mind. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, co o tym sądzicie, dajcie znać, co u Was słychać, bo to jest bardzo ważne, a nie żebym tylko ja gadała, bo warto się wymieniać doświadczeniami, warto wyrzucić z siebie ciężar dzisiejszego dnia. Dzisiaj było źle, auto przejeżdżało obok i ochlapało mnie kałużą. Takie informacje też trzeba z siebie wyrzucać. To jest emocja, które Nie ma bezpieczniejszego miejsca do wyrzucenia swojej złości niż internet, tylko kulturalnie, pamiętajcie. Albo ten głupi kot sąsiadki znowu potargał mi firanki, cokolwiek, nie wiem. <laughs> Więc jakby takie błahe rzeczy też są ważne, tak? Ja na przykład, jakie miałam dzisiaj niefajne wydarzenie w ciągu dnia, czekajcie, myślę, bo akurat mój dzień należał do udanych, ale to jest rzecz, do której jestem przyzwyczajona. Dzisiaj mieliśmy takie jakby poznawanie się. Mieliśmy poświęconą jedną godzinę na studiach, żeby poznać, kto kim jest, czym się interesuje i ekran mi zgasł pięknie. <laughs> I powiedziałam oczywiście o mojej wadzie, żeby było wszystko jasne. No i stało się to, co przewidywałam. Jak wcześniej ludzie ze mną rozmawiali, tak po wykładzie nikt nie odpowiedział na moje cześć albo do jutra. Więc cóż, ale przynajmniej mogę być samotna, ale nie będę uważana za dziwadło. Taki plus. Co jeszcze mam do powiedzenia? Chyba nie, chyba tyle. No, więc to było moje takie niemiłe zdarzenie, przy czym, tak jak mówię, ja jestem przyzwyczajona, ja już to totalnie olewam i szczerze, za każdym razem powtarzam sobie, nie znam ludzi w prawdziwym świecie, bo oni nie chcą mnie poznać, bo oni ode mnie się odcinają, a za to mam ludzi w internecie, mam tutaj swoich widzów, którzy znają mnie lepiej, którzy jakby nie oceniają i którzy przychodzą oczywiście tylko po to, żeby dostać to, co im obiecuję, tak, czyli filmy. <laughs> Nie no, żartuję, ale nawet się śmiać nie mogę, głupi ząbek. A właściwie jego brak. Nie mogę się przyzwyczaić, że nie mam tych ósemek. Szczerze, najbardziej mnie chyba denerwuje, za długo gadam, wiem. Najbardziej denerwuje mnie ten szef. Ja go cały czas czuję. I no, szczerze nie mogę się doczekać, aż się już będę mieć go usuwanego. Przy czym wiem, że to też będzie boleć. Okej, już pogadałam, przedłużyłam o wiele za długo. Pamiętajcie o tych komentarzach, które są niesamowicie ważne i piszcie: Zuza, staraj się nagrywać krótsze filmy. Naprawdę, kto dotarł do tego momentu, napiszcie: Zuza, staraj się mniej dygresować i nagrywać krótsze filmy, bo nie chcemy twoich dygresji. Zdaję sobie z tego sprawę. I po prostu, jeżeli się nie nagrywa półtorej tygodnia, to w człowieku budzi się jakaś taka rzeka słów i nie można się zamknąć. Może ja powinnam nagrywać raz na tydzień. To będę miała więcej do powiedzenia. <laughs> Kto wie. Dobra, ja już kończę, bo ząbek mnie zaczyna coraz bardziej boleć, a właściwie jego brak. A muszę przecież... No jest późno, muszę jakby tego ząbka przeboleć, <laughs> żeby jeszcze zasnąć, nie? No i następny dzień. Więc tak jak powiem, no dobra, już się zamykam. Już obiecuję. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć, pa pa.